Drodzy wierni, początek dzisiejszego święta Podwyższenia Krzyża Świętego związany jest, jak dobrze wiemy, z odnalezieniem przez świętą Helenę relikwii Krzyża właśnie czternastego września trzysta dwudziestego roku oraz też ważne wydarzenie po trzech wiekach odzyskania krzyża od Persów, którzy zrabowali go po zdobyciu Jerozolimy i wywieźli w głąb Persji. Odnalezienie Krzyża Świętego miało, jak dobrze rozumiemy, ogromne znaczenie, ponieważ widok tego właśnie krzyża, na którym odkupił świat nasz Zbawiciel, uświadomił wielu ludziom prawdziwość tego wydarzenia, ale i w dalszym ciągu uświadamia wszędzie tam, gdzie znajdują się jego relikwie. W odsłuchanym przed chwilą fragmencie Ewangelii usłyszeliśmy słowa Pana Jezusa. A ja, gdy zostanę nad ziemię wywyższony, pociągnę wszystkich do siebie. I Chrystus Pan zapowiada tymi słowami, że ludzkość, która przez grzech pierworodny znalazła się we władzy złego ducha, bo każdy, mając na sobie to straszliwe znamię zdrady i zła, ma tym samym znak przynależności do złego ducha. A nasz Pan przez swoją mękę wyrywa nas z tej straszliwej niewoli i wiecznego potępienia, co dokonuje się właśnie szczególnie w sakramencie chrztu i nadaje nam on wtedy zupełnie nowe znamię, znamię przynależności do Chrystusa Pana. I Bogu dzięki, że mamy taką możliwość i każdy człowiek na świecie ma taką możliwość być własnością Chrystusa Pana i być bezpiecznym, jeśli tylko trwamy i żyjemy w stanie łaski uświęcającej. Chrystus przez swoje wywyższenie na krzyżu zwyciężył właśnie szatana. Ale można się zastanowić i wielu to właśnie robi, jak to? Bo przecież krzyż jest raczej znakiem klęski, upokorzenia, cierpienia, którego nikt nie chce. Ale to właśnie przez cierpienie, upokorzenie zwyciężył nasz Pan i pokonał pychę szatana. Dlatego, drodzy wierni, taka jest i nasza droga. Nie miejmy też wątpliwości, że właśnie znak krzyża, robiony ze czcią, ma ogromną moc. Już w samych obrzędach Chrztu Świętego czytamy: a tego znaku Krzyża Świętego, który kreślimy na jego czole, nie waż się nigdy, przeklęty szatanie, znieważyć. Bo znak krzyża jest znakiem Bożej opieki i właśnie Bożej własności. Dlatego chrzest święty udzielany jest przez trzykrotnie polanie wodą na znak krzyża oraz szczególnie w tym kontekście przez namaszczenie olejem krzyżma na szczycie głowy, który właśnie wyciska to znamię, które jest już na nas na całą wieczność.
A ten znak krzyża jest znieważany zawsze, kiedy chrześcijanin popełnia grzech ciężki i tym bardziej, jeśli w nim trwa. Więc pomyślmy chwilę, jak wielu chrześcijan znajduje się obecnie w stanie grzechu ciężkiego i z diabelską satysfakcją chce grzeszyć więcej. Trudno wyobrazić sobie gorszą zniewagę Krzyża Świętego. Dlatego, drodzy wierni, bez krzyża nie byłoby też zbawienia. Śmierć na krzyżu była właśnie celem pobytu Boga na ziemi. Krzyż więc, jak wierzymy, jest kluczem raju. I nie ma żadnego innego, żaden inny znak, żadna inna religia, ateizm czy inne diabelskie ideologie nie są w stanie otworzyć bram raju, ale mogą jedynie posłużyć jako klucz bram piekielnych. Krzyż jest znakiem łaski Bożej udzielanej ludziom. Wielu świętych wskazywało, że krzyż jest właśnie drzewem życia. Jest powodem szczęścia zbawionych i rozpaczy potępionych w piekle. Krzyż jest znakiem całego cierpienia naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa, wszystkich Jego udręk, całej przelanej krwi, zniewag, upokorzeń, wszystkich ran i Jego śmierci. A wszystko to zrobił przecież, żeby uratować nas przed śmiercią wieczną. Dlatego, drodzy wierni, pomyślmy, jak wielu ludzi mogłoby się zbawić, gdyby duchem stanęli przy krzyżu Chrystusa Pana i zobaczyli na własne oczy Jego cierpienie, żeby zostali skropieni Jego boską krwią i żeby odczuli do głębi swojej duszy trwogę tej chwili. I ci wszyscy, którzy ukochali grzech, zło, wyuzdanie, którzy wyrzekli się wiary i Boga, żeby stanęli pod krzyżem i zobaczyli cenę ich zbrodni, cenę taplania się w grzechach. Bo przecież tak dumnie twierdzą, że nie ma grzechu, że nie ma jego skutków, że wszystko wolno, mówiąc Bogu, że krzyż nie ma żadnej wartości i sensu, że nie trzeba ich od niczego uwalniać. I diabeł faktycznie stara się zaprowadzić w świecie swoje własne królestwo, jak dobrze widzimy, i również w naszej ojczyźnie, obwiesza-, obwieszając przez swoich wiernych nasze miasta bezbożnymi i wyuzdanymi flagami i symbolami, bezczeszcząc tym samym naszą ojczystą ziemię, która przecież została dawniej naznaczona znakiem Krzyża Świętego.
Bo słyszymy przecież coraz częściej i sami widzimy, jak usuwane są, czy nawet brutalnie niszczone krzyże przydrożne, że zdejmuje się krzyże w miejscach publicznych, z centrów miast, urzędów, szkół, szpitali. I drodzy wierni, chyba już nikt nie ma wątpliwości, że znajdujemy się pod duchową okupacją, a zły duch, jak każdy okupant, zdejmuje sztandary naszego Pana i zamieszcza swoje własne, budując na naszej ziemi właśnie królestwo złego ducha. Tak jak przez obecność krzyża niebo, aniołowie, Boża opieka zstępują na ziemię, tak przez te obrzydliwe symbole właśnie piekło wylewa się na nasze ulice. Kościół zawsze zachęcał i cały czas zachęca do stawiania krzyży w miejscach publicznych, w naszych domach, szkołach, uczelniach, żeby podkreślić, że ta ziemia i ten naród należą do Boga i pragniemy, żeby tutaj nasza społeczność stała się Królestwem Bożym. A robienie znaku krzyża jest, jak wierzymy w tej walce, potężną bronią przeciw złemu duchowi. Dlatego, kiedy czynimy znak krzyża z pobożnością, zwyciężamy złego ducha i czynimy radość w niebie. Więc starajmy się go czynić zawsze z głęboką wiarą i z jak największym uszanowaniem, bo jest to bez wątpliwości nasza zbroja przeciw nieprzyjacielowi zbawienia ludzkiego. Jak wierzymy, krzyż jest również ołtarzem i każdy ołtarz jest krzyżem naszego Pana. Jest też dla każdego z nas wezwaniem do pokuty za grzechy, bo właśnie w tym celu została złożona ta ofiara, która uobecnia się podczas każdej mszy świętej. Krzyż ostatecznie jest również tronem naszego Pana, z którego Zbawiciel panuje nad światem. Jest dla nas wszystkich godłem, które wyraża naszą wiarę oraz drogowskazem ostrzegającym nas, że tylko tędy idzie się do zbawienia. Dlatego tragedią jest, jak obserwujemy, że moderniści, szczególnie ruchy charyzmatyczne, zwodzą ludzi na manowce, głosząc chrześcijaństwo sukcesu, chrześcijaństwo bez krzyża, bez cierpienia, z samymi uzdrowieniami i niekończącą się emocjonalną radością. A jak pisał przecież święty Paweł w liście do Galatów, nie daj Boże, bym się miał chlubić z czego innego, jak tylko z krzyża naszego Pana Jezusa Chrystusa.
A my, drodzy katolicy, jak to możliwe, że nasz Pan cały czas przecież cierpi z powodu ludzkich grzechów, również naszych, a my ze wstrętem odrzucamy nawet najmniejsze cierpienia, które nas dotykają. A tylko przez krzyż możemy wejść do nieba. Krzyż naszych cierpień, walki z pokusami, znoszenia niesprawiedliwości, choroby, szyderstw, lekceważenia, problemów zawodowych czy rodzinnych. Wszystkie nasze cierpienia łagodzi spojrzenie na krzyż i wiara, że złączone z krzyżem Zbawiciela będą zadośćuczynieniem za nasze grzechy i zadatkiem dla nas życia wiecznego. Każdy człowiek doświadcza przecież cierpienia na tym świecie, ale przecież tak naprawdę, patrząc przez pryzmat naszej wiary, przez pryzmat krzyża, jest to bardzo dobry znak. Dlatego niech nie budzi w nas to niepokoju, bo dopiero wtedy jesteśmy na drodze prowadzącej do zbawienia. Święty Jan Maria Vianney pytał swoich wiernych, czy wiecie, kiedy należałoby płakać? I odpowiedział, gdybyś nie miał nic do cierpienia i gdyby każdy cię cenił i szanował. Dlatego my z wielką czcią wywyższamy krzyż Jezusa Chrystusa, symbol zwycięstwa chrześcijan nad złem oraz świętego Kościoła katolickiego nad całym pogaństwem, ateizmem i wszelkim zepsuciem. Krzyż jest dla nas sztandarem, sztandarem Chrystusa Pana, znakiem, pod którym musimy się zebrać gotowi do walki z szatanem. Musi on dlatego górować nad naszymi miastami w miejscach publicznych oraz w naszych domach, nad drzwiami, na ścianach, grodząc dostęp do nich złemu duchowi. Ale pamiętajmy, że łaska Boża i obrona w niebezpieczeństwach będzie szła za tym znakiem tylko kiedy będziemy trwać w stanie łaski uświęcającej. Inaczej sami postawimy tamę, ale nie demonom, ale Panu Bogu. A moc tego zewnętrznego znaku zostanie zatrzymana przez nasze wewnętrzne zepsucie. I dokładnie to obrazuje wydarzenie, które dzisiaj wspominamy. Kiedy Jerozolima została zdobyta przez Persów i skradziono z niej relikwie Krzyża Świętego, można porównać tę sytuację do sytuacji ze Starego Testamentu, kiedy Filistyni przejęli Arkę Przymierza. Dlatego, że sam zewnętrzny znak Bożej obecności nie wystarczy, kiedy lud, naród odchodzi od Boga i ciężko grzeszy. Tak naprawdę utrata wtedy Arki Przymierza, później Krzyża Świętego była tylko znakiem tego wewnętrznego zepsucia i utraty Bożego błogosławieństwa. I z całą pewnością to niszczenie krzyży i zdejmowanie ich współcześnie jest też symbolem tego stanu naszego społeczeństwa.
Święto Podwyższenia Krzyża Świętego obchodzimy właśnie na początku jesieni, kiedy świat, przyrodę zaczyna powoli spowijać mrok i chłód. Dlatego Kościół w tej atmosferze przemijania wywyższa swój sztandar, sztandar wiecznej światłości, która przezwycięża ciemności piekła. Wywyższenie Krzyża Świętego, drodzy wierni, jest również znakiem ostatecznego zwycięstwa naszego Pana, zwycięstwa na końcu czasów. To właśnie pod tym sztandarem powróci On w chwale i rozpocznie sąd nad ludzkością i wszystkimi, którzy Go nienawidzili. Dlatego, jeżeli pozostaniemy wierni Bogu, możemy z nadzieją patrzeć na krzyż, wiedząc, że każde zło zostanie pokonane i ukarane, że czas panoszenia się złego ducha minie, że diabelskie flagi, symbole z naszych miast znikną i ostatecznie to krzyż zostanie wywyższony. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.